Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowiec z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Wraz z ekipą PCDN-u przyjechaliśmy do Czech, by zwiedzić kolejny browar, tym razem Svijany. Co to znaczy po polsku? Ja nie wiem, ale to jest stary browar, 1564 rok jest napisane. Możemy im wierzyć na słowo, możemy nie wierzyć, ale tak jest napisane i raczej wierzymy. No, stary, królewski, książęcy browar z tradycjami. Zobaczmy, jakie tu są okolice. Same te budynki, budowle pokazują nam. Proszę bardzo, co to w ogóle, w jakim my miejscu jesteśmy. Po prostu wspaniałe budownictwo. Co tu jest fabryka, tam są góry, góry morawskie. To chyba wszystko Beskidy. Tak naprawdę ta kraina nazywa się Czeski Raj. Czeski Raj i oni to podkreślają, czyli tu jest jak w raju, można powiedzieć. No i patrzymy, jest bardzo ładnie. Więc zapraszamy wszystkich do turystyki na własną rękę. Sława Wielkiej Polsce.
Polaku, spójrz, dokąd ty zmierzasz, gdzie twoja godność się poniewiera. Pragniesz być wolny, więc nie uciekaj.
Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. Hej Polko, powiedz, co cię tu czeka? Czy widzisz w sobie jeszcze człowieka? Pomyśl o sobie, bo czas ucieka. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. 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 Polska umiera. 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 Polska umiera.